Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani siostry i bracia, niemiecki teolog i kapłan Lothar Zanetti tak pisał: ci, którzy żyją nadzieją, widzą dalej. Ci, którzy żyją miłością, widzą głębiej. Ci, którzy żyją wiarą, widzą wszystko w innym świetle. A my moglibyśmy dziś dodać: ci, którzy żyją modlitwą, widzą oczyma Boga i kochają Jego serce. Świat idzie naprzód dzięki łańcuchowi modlących się ludzi, którzy wstawiają się za innymi, a którzy w większości są nieznani, ale nie dla Boga. Te słowa wypowiedział na ostatniej audiencji papież Franciszek. Zwrócił także uwagę, że wszyscy potrzebujemy modlitwy, czyli poświęcenia czasu na relacje z Bogiem. Nie oznacza to jednak ucieczki od rzeczywistości. Ludzie, którzy się modlą, nigdy nie są obojętni na sprawy świata. Szukają samotności i milczenia, jak czynił to święty Szarbel z Anaja, ale czynią tak, aby lepiej słuchać głosu Boga. Wielu spośród was, drodzy siostry i bracia, jest właśnie tymi, którzy postępując tak za Maryją, jak i za całym orszakiem świętych i błogosławionych, przychodzicie częściej do świątyni, aby Czasem w samotności, ale bywa również we wspólnocie. A przecież mamy te wspólnoty modlące się. Żywy Różaniec, Margaretki, Sodalicja Mariańska. Mamy wspólnoty tych, którzy modlą się, pomagając potrzebującym, tak jak czyni to Caritas. Mamy tych, którzy stają w potrzebie, jak bracia z zakonu rycerzy Kolumba. Mamy tych, którzy dają świadectwo, jak siostry, bracia z Akcji Katolickiej. I jest jeden wspólny mianownik tych wszystkich przejawów naszej duchowej, religijnej aktywności. To jest właśnie modlitwa. I kiedy patrzę na was, drodzy bracia i siostry, to widzę, iż drzwi waszych serc są zawsze otwarte dla wszystkich. Ojciec Święty Franciszek zwrócił uwagę, że każdy może zapukać do człowieka modlitwy i znaleźć w nim współczujące serce, które nikogo nie wyklucza. W ten sposób wstawia się on za całym światem, niosąc na swych ramionach cierpienia, grzechy oraz radości każdego człowieka. I tego znanego z imienia i nazwiska, i tego, który może nieśmiało prosił nas o modlitwę, albo nawet tego, który nie wie, że zanosimy za niego modlitwę wstawienniczą. Papież Franciszek Powiedział o takiej postawie duchowej, o tej postawie oranta, człowieka modlącego się, że modli się on za wszystkich i za każdego, jakby był anteną Boga na tym świecie. W każdym dostrzega oblicze Chrystusa. Bo właśnie wtedy, kiedy się modlimy, jesteśmy w najpełniejszej harmonii z miłosierdziem Boga. Wstawiennictwo chrześcijańskie uczestniczy we wstawiennictwie samego Chrystusa, którego Kościół nazywa najwyższym i wiecznym kapłanem. Właśnie tym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi. I każdy człowiek, który modli się modlitwą wstawienniczą, ma udział w tym kapłaństwie Jezusa Chrystusa. Wypełnia to kapłaństwo powszechne, które otrzymał na mocy sakramentu chrztu. Papież mówi również, że modlitwie zależy na człowieku. Kto nie miłuje swego brata, nie modli się na serio. To jakby echo słów Jezusa Chrystusa, który powiedział: jeżeli przychodzisz do świątyni, by złożyć dar, może to być dar twojego serca, ale brat twój ma coś przeciwko tobie, to zostaw dar. Idź i pojednaj się. Modlitwa wstawiennicza służy także temu pojednaniu. Najpierw pojednaniu między ludźmi, ale również pojednaniu między Bogiem a człowiekiem. Można się modlić jedynie z miłością. To jest duch, który daje życie modlitwie. Papież Franciszek mówi, kiedy osoba wierząca, poruszona Duchem Świętym, modli się za grzeszników, nikogo nie eliminuje, nie wydaje wyroku potępienia, modli się za wszystkich i modli się także za siebie. Wie, że nie różni się zbytnio od osób, za które się modli. Czuje się grzesznikiem pośród grzeszników i modli się za wszystkich.
Zawsze żywa i aktualna jest lekcja przypowieści o faryzeuszu i celniku. Na modlitwie bowiem nie powinniśmy unosić się pychą. Nie powinniśmy wyliczać Panu Bogu swoich zasług, zwłaszcza tych duchowych, ale powinniśmy stać w postawie celnika, który nie śmiał nawet podnieść oczu, a bijąc się w piersi, prosił, by Bóg miał litość nad nim, jako na grzeszniku. Dlatego modlitwa, którą możemy skierować do Boga, jest następująca. Panie, nikt żyjący nie jest sprawiedliwy przed Tobą. Wszyscy jesteśmy dłużnikami, którzy mają rachunek do wyrównania. Nie ma nikogo, kto byłby nieskazitelny w Twoich oczach, Panie. Zmiłuj się nad nami. Ale Ojciec Święty w czasie tej audiencji w sposób szczególny przypomniał nam, kapłanom, że zadanie modlitwy wstawienniczej spoczywa na pasterzach, którzy zawsze powinni trwać w wierności, również wtedy, gdy zauważą grzech swojego ludu. Pozostają ojcami także wówczas, gdy dzieci odwracają się i ich opuszczają. Tak jak czynił to święty Szarbel. Od momentu, kiedy opuścił swoich bliskich i zajął zakonną celę w klasztorze Annaja, bywały sytuacje, że nawet wtedy, kiedy przychodzili bliscy, nie przerywał swojej modlitwy. Można to poczytać za rodzaj oschłości, ale on wtedy był najbliżej nich, bo trwał na modlitwie, wstawiał się za nimi nieustająco. Ale drodzy bracia i siostry, czasem przychodzi nam najtrudniejsza modlitwa. I chciałbym właśnie w tym kolejnym dniu naszego adwentowego skupienia powiedzieć Wam i zachęcić Was do modlitwy za tych, którzy sprawiają nam najwięcej bólu. Jezus Chrystus wielokrotnie zachęcał nas i wzywał do modlitwy nawet nieprzyjaciół. Bo jeżeli modlimy się tylko za tych, którzy nam dobrze czynią, cóż wielkiego czynimy? Najtrudniejsza jest modlitwa za tych, którzy uważają się za naszych nieprzyjaciół i których być może i my uważamy za nieprzyjaciół czy wrogów. Jeszcze trudniejsza jest za tych, którzy zadali nam cierpienie, ból. Może nas oczernili, odebrali nam cześć. I znany nam kapłan ksiądz Dominik Chmielewski w książce Kecharitomene tak pisze o tej najtrudniejszej modlitwie. Kiedy widzisz człowieka, który sprawia ci dużo problemów, który zadaje ci ból, rani cię, niszczy twoje życie, to miej świadomość, że tak naprawdę nie on to czyni. Ten człowiek jest tylko marionetką w rękach diabła, który przez niego chce zniszczyć ciebie. I choćby nie wiem jak to było trudne, całą tę złość i agresję, którą masz z tego powodu, mówią o tym ojcowie pustyni. Kieruj nie na człowieka, który ciebie niszczy, ale na diabła, który za nim stoi. Tymczasem na tego człowieka patrz ze współczuciem, z całym miłosierdziem, z całą przebaczającą miłością, na jaką cię stać, bo tylko to go może zmienić. Możliwe, że będzie już w takim oddaleniu od Boga, że jedyną Ewangelią, jaką będzie w stanie przeczytać, będziesz ty w swojej pełnej miłości postawie wobec Niego. Ewangelią przebaczenia, miłosierdzia i zwycięstwa nad nienawiścią. Tylko to go oderwie od diabła i pociągnie do Boga, bo taka jest siła modlitwy wstawienniczej.
I wiem, drodzy bracia i siostry, iż przychodząc każdego 22 dnia miesiąca, oddają cześć świętemu Szarbelowi, właśnie jesteście tymi, którzy wstawiają się. Wstawiają się za różnymi ludźmi, także za tymi, którzy sprawiają wam nie tylko wiele problemów, ale którzy często zadają wam ból, ranią was, czy nawet niszczą wasze życie. I chciałbym na koniec powrócić do myśli papieża Franciszka, który tak mówił. Kościół we wszystkich swoich członkach ma misję praktykowania modlitwy wstawienniczej. Wstawia się za innymi. W szczególności jest to obowiązek każdego, kto ponosi odpowiedzialność rodziców, wychowawców, kapłanów, przełożonych wspólnot. Podobnie jak Abraham i Mojżesz, czasami muszą oni bronić przed Bogiem powierzonych im osób. W rzeczywistości chodzi o to, by patrzeć na nie oczami i sercem Boga, z Jego niepohamowanym współczuciem i czułością, modlić się z czułością za innych. Ojciec Święty zakończył swoje rozważanie wymownym obrazem, że wszyscy jesteśmy liśćmi tego samego drzewa. Wszelkie oderwanie wzywa nas do wielkiego współczucia, które musimy ożywiać w modlitwie jedni za drugich. Patrząc na ołtarz dzisiaj, widzimy relikwie świętego Szarbela. Są one w kształcie cedru. To jest drzewo będące symbolem Libanu, ojczyzny świętego Szarbela. Bądźmy zawsze Tymi, którzy są żywo związani z tym drzewem, którym jest Chrystus. Bądźmy tymi, którzy będą się również wstawiać za tymi, którzy dziś oderwali się od tego drzewa i potrzebują naszej modlitwy. Amen.